Jeden z najbardziej opłacalnych smartfonów w kwocie do trzech tysięcy to OnePlus dwanaście w mega mocnej wersji. szesnaście gigabajtów pamięci RAM do dyspozycji, do tego pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wbudowanej. Smartfon ten w ogóle nie potrzebuje mieć żadnego oznaczenia, że jest Pro. Tutaj wszystko jest dopakowane na maksa. Rozmiar robi potężny ekran AMOLEDowy sześć przecinek osiemdziesiąt dwa cala z odświeżaniem na poziomie stu dwudziestu herców. Ma L T P O, czyli rzeczoną zmienną częstotliwość odświeżania oraz Always on Display. Praca na tak przepastnym ekranie to czysta poezja. Napędzany przez Snapdragona osiem generacji trzeciej z zaawansowaną komorą parową dla odprowadzania ciepła. Do tego Android piętnaście, dlatego też już wiesz, że jest to jedno z najszybszych urządzeń, które dominuje nad innymi na rynku. Funkcje fotograficzno-filmowe w OnePlusie dwanaście to absolutny sztos, kooperacja z Hasselblad, czołowym producentem kamer. Główny sensor tego telefonu to pięćdziesięciomegapikselowa jednostka, pięć tysięcy czterysta miliamperów bateria ze stuwatowym ładowaniem, głośniki stereo i genialna haptyka. Mega dobry smartfon. Za kwotę dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w Lux Shopie.